Hej, witajcie, odzywam się do Was po pracy, chociaż miałam inny plan. Miałam plan zjeść śniadanie, trochę popracować, zrobić w sensie część projektu i się do Was od razu odezwać, razem się z Wami może trochę podmalować w łazience. W każdym razie nie wypaliło, bo oczywiście projekt był na tyle skomplikowany, że musiałam się maksymalnie skupić na nim. No, oczywiście i tak dostałam ze wskazówki, więc i tak nie został skończony przez to, że osoba, która mi dała te wskazówki, instrukcje, popełniła tam jeden błąd, ale nieważne. Właśnie zaczynam mój tygodniowy urlop przedślubny. Tutaj wisi suknia i czeka. Zaraz lecę robić sobie coś do jedzenia, bo oczywiście nic nie jadłam, bo mam taki zły nawyk z czasów liceum i z czasów mojego ADHD i tego, kiedy brałam leki na ADHD, że jak potrzebuję się skupić, to po prostu nic nie jem, bo wtedy jestem bardziej skupiona. Nie wiem, jest jakoś tak dziwnie jest, że jak coś zjem, to wtedy się szybciej rozkojarzam. Nie wiem, skąd taka zależność i czy to nie jest coś, co sobie ubzdurałam, czy po prostu tak jest. Nigdy nie dochodziłam na ten temat. W każdym razie chciałam Wam powiedzieć, że właśnie w przyszłym tygodniu mamy ślub i mam totalny bajzel. I Sebek ma fajne nowe hobby, ogrodnictwo. Nasadził sobie pomidorów, papryki, ogórków, rabarbar i jeszcze ma zamiar zasadzić brukiew. Tylko że pomidory, papryka, ogórki sadzi w domu. I gdyby one były na parapetach, nie byłoby problemu. Natomiast pan Sepczyn sobie wymyślił, że zrobi z połowy naszego salonu szklarnię. Chciałam mu zamówić szklarnię, jakąś taką fajną, ale on stwierdził, że to jest bez sensu, bo on chce i takie trzymać w domu, więc teraz połowa naszego salonu to roślinki, pokój dla roślinek. Więc nasz salon teraz wygląda tak, że tu jest telewizor, tak mało miejsca i tam są roślinki. No, Sepczyn ma różne pomysły. Dobra, ale to, co chciałam Wam powiedzieć, to że lecę zaraz sobie robić obiad i chcę sobie zrobić dziś na obiad tofu, bo ostatnio jem coraz więcej tofu, ale o tym Wam powiem za chwilę. Jestem strasznie głodna i muszę pędzić po prostu sobie coś zrobić do jedzenia, bo częściowo rezygnuję z mięsa, przynajmniej staram się ograniczać i ograniczam cukier, ale o tym wszystkim Wam powiem. A i to, co chciałam Wam powiedzieć najważniejszego, to to, że chyba podczas ostatnich vlogów wspomniałam, że teraz będą dawane regularnie. Potem była ogromna przerwa.
Bo się broniłam, potrzebowałam czasu, żeby się pouczyć, ale 9 maja się obroniłam, jestem oficjalnie psychologiem, prowadzę terapię TSR w moim gabinecie między relacjami, gabinet psychologiczny, więc jak chcecie, to poszukajcie mnie na Facebooku lub na Instagramie. Więc jak chcecie, to możecie sobie zerknąć, wszystko będzie w opisie, a ja lecę coś zrobić sobie do jedzenia. No, już sobie trochę pojadłam, teraz zrobiłam sobie kulki mocy. Jest to bardzo fajny patent, jak chcecie zjeść coś właśnie takiego zdrowego. No i wiecie, same orzechy, ile one mają energii, masło orzechowe, to jest praktycznie to samo. No i miód i ogólnie. Więc tak jak Wam wspominałam wcześniej, od jakiegoś czasu myślę o zrezygnowaniu z cukru. Ale nie tak całkowicie, bo nie sądzę, by to całkowicie dało radę. Ale chciałabym bardzo na pewno ograniczyć spożywanie cukru i mięsa. No i właśnie wtedy, kiedy mogę, to sobie zastępuję tym tofu i nauczyłam się robić tofu. W sensie nigdy nie umiałam go przyprawić, ale jak kupiłam sweet chili tofu, to w końcu jakby zakumałam, co robić, co dodawać, jakie przyprawy, żeby to tofu mi smakowało. Więc jak też mieliście kiedyś z tym problem, no to polecam zacząć od tofu sweet chili, bo jest zarąbisty. No, więc jakiś czas temu, chyba miesiąc temu, bo ja w okolicach okresu chyba mam takie napady, że rezygnuję z cukru, rezygnuję z tego, zaczynam ćwiczyć, na przykład dzisiaj poszłam pobiegać. Pierwszy raz od, nie pamiętam kiedy, chyba miesiąc temu zaczęłam też, miesiąc temu miałam pierwszy taki punkt zwrotny, że chcę zacząć biegać. Byłam kilka razy pobiegać i to akurat było w okolicach okresu. Teraz też mam okolice okresu, dlatego poszłam biegać pewnie, ale chciałabym to utrzymać. Chciałabym się jakby, wiecie, wyrobić sobie taki nawyk codziennej aktywności, rano iść pobiegać, przez to, że mam bardzo siedzącą pracę, by mi się to przydało.
No i naczytałam się o tym właśnie, jak cukier robi stany zapalne w organizmie i tam różne inne rzeczy powoduje, które u siebie też zauważam i stwierdziłam, że ograniczę sobie ten cukier i zobaczę, czy coś się zmieni, tylko no niestety to trzeba stosować przez dłuższy okres czasu. No a z tym mięsem to tak po prostu chyba zawsze jakoś tak chciałam. Mniej, jest mi szkoda po prostu tych zwierząt. No. Więc to jest taki update mój dietowy. I powiem Wam, że te takie roślinne rzeczy są zarąbiste, tak jak te kulki. Ostatnio też robiłam sobie taką przekąskę słodką, że pewnie widzieliście gdzieś na TikToku, który bierzemy daktyla, otwieramy go, wyjmujemy pestkę, chyba że mamy te bezpestkowe. Do środka dajemy masło orzechowe, posypujemy to solą i polewamy czekoladą gorzką. No, można też obtoczyć na przykład cały, ale Jezu, jakie to jest zarąbiste. Po prostu wow. No i takie właśnie, wiecie, i taka przekąska jest dużo lepsza niż taki baton, ponieważ inaczej dostarcza tej energii, wiecie, jak zjecie takie masło orzechowe, to dużo dłużej właśnie nie potrzebujecie też jakby kolejnego zasilenia w postaci na przykład cukru, żeby zdobyć tą energię i na przykład tak jak w tych kulkach mocno, to macie podwójnie, bo macie i orzechy, i masło orzechowe. Jeszcze dodałam sobie tutaj też siemię lniane, które też właśnie zaczęłam ja i Sebek dodawać sobie do różnych rzeczy. On zazwyczaj, do czego on dodaje? A on do owsianek czasami dodaje, albo nie wiem, jak tam coś robi, to stara się też dodawać, żeby zobaczymy, jak to nam będzie tam wpływać na jelitka i w ogóle inne takie wszystkie inne fajne rzeczy. No myślę, że już jesteśmy w tym wieku, w którym trzeba zacząć dbać o zdrowie, bo może być po prostu później za późno. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja mam dzisiaj taki, dziś też był taki dzień, że planowałam, że od rana będę liczyć kalorie i śniadanie policzyłam. Potem bardzo dużo pracowałam i dorwałam się na obiad szybko do jedzenia i tego już nie policzyłam i tych kulek też nie policzyłam. I no i jakby wiecie, od jakiegoś tak miesiąca wszystko właśnie jest w okolicach tego kwietnia, kiedy tak mocno zaczęłam się uczyć do obrony i tak po prostu się sfokusowałam na tym, że wszystkie inne rzeczy jakby zarzuciłam, co jest niezdrowe, niefajne, powinnam to jakoś, wiecie, racjonalnie zrobić. I teraz jak już jest po tej obronie, mam już ten dyplom, mogę się na tym ponownie skupić, ale jest kolejny właśnie stan zapalny w postaci ślubu. I teraz ten tydzień jest najgorszy, będzie non-stop, tylko sprzątanie, sprzątanie, sprzątanie. Trzeba masę rzeczy zrobić. Sebek teraz jeszcze na weekend wyjechał na wieczór kawalerski. Ja nie robię panieńskiego, spędzam go sobie sama, będę oglądać filmy. Już jadą sobie. Wczoraj też właśnie była premiera Hotelu Paradise i wleciały Pringlesy.
Więc no ja trochę inaczej wolę spędzić ten czas, bo chcę się po prostu zresetować. Mogłabym jechać do mojej przyjaciółki do Gdańska, ale no kiedy indziej się spotkamy, kiedy i ja będę miała spokojniej i ona, ponieważ teraz ma dwójkę dzieci, więc wybierzemy sobie jakiś czas, może gdzieś razem sobie kiedyś pojedziemy i w ten sposób sobie to uczcimy, moje i jakieś tam jej inne rzeczy do świętowania, więc dobra, ja wracam do oglądania, odpoczywania, jedzenia tych kulek, bo po prostu no należy mi się po dzisiejszym dniu.
Dwa razy codziennie spalałam maksymalnie wszystko, co zjadłam, bo teoretycznie wydawało mi się, że wtedy to już nie jestem chora.